Dzień dobry, witamy w najnowszym odcinku, gdzie pasek zadań mi znowu przeszkadza. To, to, to jest dobre rozpoczęcie, prawda? O ile, o ile roz, rozpocząłem, tak, rozpocząłem, wow, dobra.
Bardzo dobrze, mi się bardzo podoba.
Jak zawsze dobry.
Y, ha, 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 ha. Jest dzisiaj z nami Dawid oraz ten drugi, Michałek.
No. Zapomniałeś, jak się nazywam.
Nie. Kto, k, k, jakby, jak miałbym śmieć? Jak to śmieć miałby śmieć? Dobra, gdzie idziemy?
Bo zaraz przypomnę ci o miniaturce z tym, z przyzwaniem szkieleta.
Y, Dawid zrobił miniaturkę i zrobił potem, potem, później inną miniaturkę i potem się, i teraz mi się mnie czepia. Pulta się pultacz.
No,
No, przypomniałeś
Oj, tu są czarne gobliny.
grubasy, grubasy.
o tak śmiertelnym fali, no. Jak tak?
No co ty
O, sługa burzy.
Ja jestem dla słabych ludzi.
tajfunem bijesz?
Powiedział Dawid. Co to jest? U.
Dawidzion.
Wypraszam sobie, ja grałem wszystkimi wszystkimi tu.
Dokładnie, ja też.
Tak, tak.
Chodziłem grę minimum siedem razy.
Twój stary te też.
Co ma Michał powiedzieć?
<laughs> Nie.
<laughs> E, zostaw go już, no. Jak pójdziesz na ten, jak pójdziemy na urbex, to zobaczymy.
Y, co to jest?
Może znajdziemy.
Ale chcę znaleźć ciało czy całego?
E, cokolwiek będzie dobre, ja nie wybrzydzam.
A, y, Dawidzie, Dawidzie. Y, miniaturka ma być z ucinaniem zasięgów.
No. Dobra.
Bo po pierwsze ona się przyjęła, po drugie y, tu byliśmy, po trzecie...
Czy ma być?
Y, y, co my mamy w ogóle robić tutaj w, w, tym, w tym odcinku?
Jaka ma być miniaturka? Bo sobie powtórz, bo się nie usłyszałem.
Y, po pierwsze, YouTube ucina mi zasięgi, po drugie tu byliśmy, po trzecie... Y, <laughs>
Mhm.
Idź do piratów.
do piratów.
Idź do piratów, no.
No to proszę bardzo, mówisz masz.
Idź do kanionu i sklep orki. To jest, to jest plan.
Użyj teleportu. Spotkaj Grega.
No właśnie.
On da ci questa i pójdź wtedy do bandytów.
A co, Grek już jest?
A wykonałeś wszystkie zadania u piratów?
Już jest on? Nie wiem.
Jeśli się nie pojawia, to nie.
Może zostaw to gówno, bo rozpowiedź.
Ekspy... No kur... Na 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 na.
Autystyczny bezimienny, to jest nazwa kanału.
Autystyczny... E, pasuje. Nie to jak twoje, Michałku. Dobra.
Mm.
E, ja mam pójść do...
Szkielety moją pasją. To jest dopiero dobry tytuł.
A człowiek jak będę używał szkieletów. E, tam nie.
A potem będzie walczył z smokiem ożywieńcem. On na nie pierdnie i po szkieletach. I wtedy będzie się modlił, żeby poszedł w tą śmiertelną falę.
E, to będzie musiał...
Ale my wtedy do niego nie. Wybrałeś szkielety.
Kurwa. Michałku.
Słucham.
Mam śmiertelną kulę. I pocisk śmierci.
Czy dopóki nie będzie nic, co się nazywa śmiertelna fala, to nie będziemy rozmawiać chyba.
Jak zyskać śmiertelną falę?
Co?
Jak zyskać śmiertelną falę?
Kupuję.
Szósty krąg.
To, a to nie jest przypadkiem Beliara?
Szósty krąg i wtedy robisz.
Ten. To nie jest przypadkiem runa tego, tego, tego?
Mojego starego, no.
Eee, nie. Bo możesz mieć zatrzymać albo go wyrzucić do morza.
Yy,
Więc nic za to nie dostajesz.
Dokładnie.
nie, za wyrzucenie do morza zys, zyska, zys, zadanie magom dostajesz expy.
No, on, no expy to tak, ale żadnej runy czy czegoś.
Ale po co ci expy?
Runy były w, runa była w pierwszej części za Uriziel.
No i właśnie tutaj y, też są runy za Beliara ten.
Dokładnie.
Kwiat. Yy, za Be...
Za szpon nie dostajesz.
Dostaję runy. Sprawdziłem to nawet.
Nie dostajesz runy.
Dostaję runy. Mogę mieć albo, albo szpon, albo yy, runy. Tak samo szpon może być.
Już patrzę na wiki, już, już.
Sprawdź, sprawdź, sprawdź. To jest tylko sprawdzone info.
Co, co mam sprawdzić?
Yy, runy. Oko. Ten. Miecz. Pa, pa, Pariluria.
Szpon Beliara.
Szpon Beliara. Ale ty stary draniu.
No debil.
Słyszałem coś innego.
Pokaż.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Pokaż, co tam masz. Co ty możesz mi sprzedać?
Naprawdę w to wierzysz?
Czarna perła, kuszące.
Możesz stać się bronią jednoręczną, dwuręczną, także w razie potrzeby zaklęciem w postaci runy.
Ciągle to samo. To naprawdę nie mój problem.
Ale jakim zaklęciem?
Yy, to jest na każdy krąg.
Nie wiem.
Zaklęcia są.
Dużo by mnie...
Gadaj z Francisem, no.
Jak będziesz sobie na kręgi magii, to będziesz widział.
Gadaj z Francisem.
Możesz go oddać magom wody, którzy poświęcą oręż odmętom wód. Bonus dwa tysiące punktów doświadczenia.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Yy,
Co? Jestem tu kapi... Nauczę cię!
Co chcesz go bić?
Sam tak.
no bo chcę klucz, klucz, bo jak yy, go pokonam, to pojawi się ten.
Ty, Dawidzie, dlaczego szpon Beliara w returningu wygląda jak ostrze mrozu?
Ale nie... Nie trzeba ten, on by chyba ci dał.
Ale potrzebuję do tego, tego, yy, dziennika, a dziennika nie zyska, nie, nie zyskam.
Jest w chacie, ale no musisz u niego coś wykonać. Wtedy daję ci ten klucz.
No, bo muszę mu dać właśnie ten jego dziennik.
Ale ja, ja ci coś pokażę. A tu masz tego szpon Beliara, nie?
A jego dziennik jest...
Z returning.
No. No.
Ja do Dawida i teraz ten.
No klikaj, daj mi klucz.
Daj mi.
Chyba żartu...
To, to,
Dam ci.
To trochę mało zważywszy, że nakłaniasz. Lepiej uważaj, co mówisz, albo...
Co powiesz?
Haha, nie ma...
A tu masz, Dawidzie, ostrze mrozu. Czy widzisz jakieś podobieństwa?
Czekaj! Mogę ci opowiedzieć o...
To jest to samo ostrze.
Dokładnie.
To nawet lepiej widać, bo jest takie, ma bardziej te, taką piłkę, tylko coś przesyła potężny pik. Arthas wiedział, czym walczyć.
Powiedzieć, że był Beliarem.
<laughs> Jakby awatarem.
To jest możliwe pokonanie go. Dobra, ja robię, ja robię tego. Yy, da, Michale? Stop czas.
Hmm?
Zatrzymaj to. Zatrzymaj, nie.
Mhm.
Dobra. Yy, witamy z powrotem po przerwie. Yy, nic nie zaszło.
Pokonaliśmy Francisa.
Nic nie zaszło, tak? Yy, Francis leży na łopatce?
Francuza, ale się pokonali, bo był frajerem, pedałem.
Tak.
Zobaczymy następny.
Dobra, chodź następnym razem. I ciągle, ciągle dać, nie, nie, nie ufam.
Dobrze już. Do...
Yy, koniec, dobra.
Zamknij drzwi i okradnij ich.
Myślisz, że nie? To za daleko. Biały rum, złoto, dziennik Grega.
Dokładnie, to jest bardzo ważna rzecz.
Pierścień. Ale on będzie miał tu dużo cenności. A ja szukam jednego specyficznego przedmiotu. To chyba wszystko co jest. Lewo, le, lewo, prawo, prawo, lewo, lewo, prawo. Lewo, prawo, prawo, lewo, lewo, prawo. Lewo, prawo, prawo, lewo, lewo, lewo. Gdzie jest kurs obrony południowców? O, ty to jabłkowy.
Wszystko bierz.
No co ja robię?
Okradnij go. I odczytaj dziennik Grega.
To wszystko co? Już, już.
Prześpij się na jego łóżku.
Ja tu jestem kapitanem gnoju. Dobra, dziennik Grega. Grogu. On od dzisiaj będzie...
Bardzo nieśmieszny żart.
Od dzisiaj będzie Grug dla mnie. Dziennik Grogu. Okej, spoko.
Ma już dość plaży, czaisz.
Ej, ty!
No widzisz, mówiłem, że się pojawi Greg.
Co robisz w mojej chacie?
Ja
Nie ma mnie parę dni, a każdy myśli, że może robić, co mu się żywnie podoba.
No, a nic nie mówiłem, że się nie pojawi.
No właśnie.
Dobrze, ale co tu się dzieje? A co? Palisada jest skończona? A może w kanionie nie roi się już od potworów? Wszyscy mają to gdzieś i leżą brzuchem do góry.
Leżą brzuchem do góry.
To wszystko, co udało ci się zrobić, Francis?
Dobrze, że ten nasz coś słyszę, bo mam przesłuchy.
Złaź z mojej ławki. I to już.
O, to bardzo dobrze.
A ty? Co takiego zrobiłeś?
pracowałem.
Pracowałem.
Co takiego?
Pozbyłem się bandytów z wieży. Plaża na północy jest już bezpieczna.
Dobrze, ale to i tak dopiero początek. Teraz poznasz prawdziwe znaczenie słowa praca.
Tak.
Potrzebuję pancerza, jaki noszą bandyci.
Jak się stale.
Musisz na niego zasłużyć. Pokaż, co potrafisz, to pogadamy.
Co mam zrobić?
Dobra, mów co mam robić.
Najpierw musimy doprowadzić to miejsce do porządku. Morgan, ten obibok będzie piłował deski. A ty przejmiesz jego robotę i oczyścisz kanion
Ja mógł zostać stolarzem.
<laughs>
z tych cholernych stworów.
Niż jakimś alchemikiem.
Dobra.
O jak?
O brzytwiakach. Co prawda siedzą w kanionie, ale czasami nie chcę, żeby któryś z moich ludzi...
Potrzebujesz Jacka? Nie potrzebujesz.
Mam tam...
Potrzebuję.
Możesz wziąć paru.
O.
Powinni uczciwie popracować.
Dobra.
No to...
Chwila. Od teraz załóż jakiś porządek. To jeden z naszych pancerzy i nie ociągaj się.
Piracka zbroja.
E, tak, czy to jest kogoś jest lepsza czy gorsza? Tu jest coś napisane. Tu jest coś napisane? Tak, tu jest coś napisane. E, on jest lepsza czy gorsza?
Niesamowite, wiesz?
Gdzie ona jest? Teoretycznie jest lepsza.
Dobrze, musiałem się pozbyć patologii w domu.
Tak, tak.
Widzę.
Teoretycznie jest lepsza, dobra. E, Morgan. Gdzie jest Morgan?
Morgan jest bokiem.
Nie musisz mi tego mówić.
Powinieneś mi pomóc.
Powinieneś...
Co jest grane?
Ciągle to samo.
Kanion czeka.
Lepiej weź paru. Kanion jest ba...
No przecież wiadomo o
Chodź z...
No to w drogę.
tym od dawna.
Dobra. Gdzie jest Morgan?
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Morgan.
To co? Sam kapitan.
O, no im szybciej.
Dlaczego Brandon nabierzesz?
Chodź z...
Idę!
Gdzie jest Morgan?
Morgan to jest ten, co się obija. Tam, tam w drugą stronę.
Okej.
O, właśnie w tą stronę.
Ile mogę wziąć chłopaków?
Ilu potrzebujesz?
Inaczej. <laughs> Inaczej. Yy, muszę ich odstawić na miejsce?
Ja na przykład nikogo nie brałem, bo byłem zbyt potężnym graczem.
Muszę ich odstawić na miejsce?
Hmm?
Czy ja mogę z nimi pójść na smoki?
Nie.
To chyba tak nie działa. Był to Samuel.
Nie! Co ja zrobiłem? Mogę ci sprzedać kilka starych friendów.
Szybkie śledzie. Co zrobiłeś?
Szybki śledź, szybki śledź.
Szybkie śledź, śledź, śledź.
Oho, ho, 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 ho.
Ty go zjesz, a nie coś pije, cholera.
A gdzie jest Morgan?
W tej głównej części.
Okej. To jest Bill, nie, to jest Francis. To jest... Mo o, Morgan. A.
Wspaniale. Teraz miłego szlaku.
To ja się powinien cieszyć. Jest szybki śledź. I lecimy szybko. Dobra. Jak tam czas?
Michale, jak tam czas?
dwanaście, trzynaście minut.
Kapitan powierzył ci dowód. Chłopakom przyda się.
Okej.
Jacek.
Chodźmy na polowanie.
Chodźmy na...
Rozumiem.
Rozumiem.
On rozumie.
On rozumie.
Ej, together strong.
Naprawdę nie mogę na smoki ich pójść z nimi? Szkoda.
A jak chcesz ich przetransportować?
Yy, a, dobre pytanie. Jakość? <laughs> To jest odpowiedź?
Genialne.
No, gdzie są wytwiaki? No, e...
No, były te przed kopalnią, które zabiłeś.
Yy.
O tu, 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 no.
Dobra.
Boże.
Apes.
Odór alchemika dosięgnął mnie aż, kurde, przez słuchawki.
Apes.
Mikrofon.
Apes together strong, but where is my apes? Skip, gdzie ty idziesz?
To są śledzone. Muszę iść drogą, drogą.
No, jest, jest z nami Skip, jest z nami Jacek, nie ma z nami... Kogo nie wziąłem?
Umarł, trudno, tak się dzieje.
Znowu jedno z tych przeklętych.
<laughs> Jak już
Wszystko zaplanowane.
Kolejne bydle załatwione.
mówiłem, umarł.
Wszystko zaplanowane. Chciałem, chciałem po prostu zyskać miksturę życia.
Tak było.
Dobra, ym, tutaj coś jest? Tutaj byłem. Tutaj byłem. A mogę na orki z nimi?
To wystarcza. Jeśli naprawdę chcesz...
Teraz Skip, wracaj tu.
Chwila!
Yy.
Chodź.
No to w drogę.
Dobra, czyli nie mogę z nimi. Szkoda. No, to miało sens. No, wytwiak. Umarliście? Nie, szkoda. Co się mu stało? W ogóle jesteście tam, żyjecie? Umarliście w końcu?
Jeszcze nie. Coś musicie pilnować.
Okej, a Michał, Michałek? O, trzy wytwiaki. Idealnie.
Umarł. Michałek umarł.
Dobra. Easy. A mogę na smoki? Nie na smoki, tylko na orki? Pójść z nimi przynajmniej? Bo jestem nie dam rady.
Kolejne bydle załatwione.
Jedna bestia mniej.
Kolejne bydle załatwione.
Ten, ten, ten.
Jedna bestia mniej.
Powiem do pełzacza i lecimy. O, i ork. O, o! To się uzbierało teraz, towarzystwo za chwilę.
Kolejne bydle załatwione.
Dobra. Poradzicie sobie, prawda? No, jak ja podam strzał od nich. Dobra.
Powróciłem do was, przyjaciele.
Cześć.
Z moją kolacją.
Smacznego.
Nie wziąłem widelca, co prawda, ale cóż, sam nóż starczy.
Nic tu nie ma.
A ja właśnie pokonam dwa orki.
Niczego tu nie znajdę.
Nie wierzę. Dawidzie, raport.
No, to jeszcze żyję. Dalej nie używam magii.
Proszę, weź.
Jaki ty jesteś upierdliwy.
Widzę, że taki challenge.
Orkowie!
To ty idziesz za mną, czy nie? To są kąsacze. To są ścierwojady.
Kolejne bydle załatwione.
A chodź, pozbędziemy się orków. Co to jest? Co? To jest latający kąsacz. Wow.
Mhm. To czas? Czas osiemnaście minut.
Czy jak wyzwę mojego szkieleta, to zdenerwuję się na niego? The answer is yes.
Kolejne bydle załatwione.
Mhm. Chyba tutaj z krojeniem swojej kolacji. Bez piratów byś nigdy nie dokonał tej rzezi.
Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Skip, tu zrób robotę.
Dawidzie, on dalej magii nie używa.
Jak nie używam, używam. Skip, zrób robotę.
Jakby się używa, to byś nie um- umierał.
Widzicie, jaki ja jestem potężny? To są orkowie.
Dawid, a wystarczyło mieć ulumulu. Byłoby spoko.
No tak.
Ja bym postanowił mordować biedną, niewinną rasę.
Czy oni umarli właśnie? Ehm, na, na, na. Hmm. Już. Przestańcie się na mnie agrować.
Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm.
Nara. O, mikstura.
Powinien się zatrzymać, aby ją podnieść i później się umrzeć.
Tak, to prawda.
Po jak chciwy, jak gul gul robi. Boże, słuchaj, mamy dwadzieścia minut.
Spoko. Dobra. Ciebie dam radę pokonać.
<laughs> Użyj...
Wow.
Pamiętasz taki perk z Heroesów Sokoli Wzrok? Przydałby ci się.
No! Ej, jak to nie trafiło, powiedz mi?
Nie posiadasz Sokolego Wzroku.
No, jedna kula ognia.
Po jakie dobrze robi. Kajtuje go jak chce. <laughs> A on dalej nie traci H P.
To jest legendarna bitwa. To była legendarna bitwa. Yy... O, tu jestem. Dobra, ty, wy, ty jeszcze, wy jeszcze żyjecie, dobra. To teraz może lepiej to zróbmy.
Przyzywasz armię szkieletów.
Oni się skupiają na szkieletach, debilu. Po co mam kogoś, kto będzie wrogiem mojego sojusznika? No.
Piraci atakują orków, a ty przyzywasz szkielety na orków. Genialne.
Dobra. Dobra, po kolei, po kolei. Ja ich tu, ja ich tu rozwalę. Później przy, przy, przyzwę Chodrona i będzie gites. Dobra. No chodź. Znowu jedna z tych paskudnych bestii.
Dobra robota! Jedna bestia mniej!
Dobra.
<laughs> Normalny dzień to był. A to na mnie agruje w Mendo. Jeszcze zobaczymy w następnym odcinku.
No cóż.
Cóż.